Stadiony kropka net prezentują dziesięć najlepszych stadionów ultrasów. Cześć! Tym razem przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Stadionowy ranking, ale o kolejności miejsc decydują ci, którzy dbają o wyjątkową oprawę na trybunach, czyli ultrasi. Nasze zestawienie zostało oparte o dane z kanału Ultras World, który od dwa tysiące trzynastego roku wybiera najlepszą dziesiątkę ekip fanatyków, publikując rankingi na YouTubie. Do naszego podsumowania wzięliśmy pod uwagę zestawienia z lat dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dwudziestego drugiego z pominięciem roku dwa tysiące dwudziestego. Zasady punktowania przedstawiają się następująco. Za pierwsze miejsce przyznawane jest dziesięć punktów, za drugie dziewięć punktów i tak aż do miejsca dziesiątego, za które należy się jeden punkt. Zanim przejdziemy do materiału, prosimy o zostawienie suba z dzwonkiem, kciuka w górze i komentarza. A teraz, nie przedłużając, zapraszamy Was do fascynującego świata ultrasów, którzy sprawiają, że atmosfera na stadionach w trakcie meczów piłki nożnej jest tak wyjątkowa. Miejsce dziesiąte. Stade Geoffroy Guichard, dziesięć punktów. A S Saint-Étienne. Nasz ranking zaczynamy we Francji. Miejscowy obiekt przeszedł gruntowną modernizację przed Euro dwa tysiące szesnaście i wciąż prezentuje się bardzo nowocześnie. Trybuna po trybunie rozbudowano wtedy sektory za bramkami, drugi poziom widowni. Przemianę przeszła zachodnia strefa V I P, a dwa z czterech narożników zostały zabudowane. Całość obłożono perforowaną blachą trapezową. A S Saint-Étienne wspierają dwie ekipy ultrasów, Magic Fans i Green Angels, które razem tworzą spektakularną atmosferę na meczach swojego klubu, a trybuny w zielono-białych barwach wyglądem tylko potwierdzają zasadność umieszczenia fanatyków Saint-Étienne w naszym rankingu. Miejsce dziewiąte. Parken. jedenaście punktów. F C Kopenhaga. Obiekt położony w północnej części stolicy Danii jest największym w całym kraju. Arena posiadająca rozsuwany dach gościła część spotkań w ramach Euro dwa tysiące dwudziestego. Za bramką po północnej stronie znajduje się słynna Sektion dwanaście. Jest to dwupoziomowa trybuna, gdzie zasiadają najzagorzalsi kibice Kopenhagi. Tam prezentowane są oprawy i intonuje się przyśpiewki, które w trakcie meczów podejmuje cały stadion. Na obu piętrach może pojawić się osiem tysięcy sześćset kibiców, co czyni Sektion dwanaście jedną z największych trybun w Skandynawii.
Miejsce ósme. Stadion Poznań. dwanaście punktów. Lech Poznań. Ruch kibicowski w naszym kraju posiada bogate tradycje. Dlatego w tym rankingu nie mogło zabraknąć polskich przedstawicieli. Fanatycy Kolejorza wielokrotnie pokazali się z dobrej strony na meczach w europejskich pucharach, a szczególnie w bieżących rozgrywkach Ligi Konferencji, kiedy ich stadion pękał w szwach. Efektownie prezentowała się oprawa One Way Ticket na meczu z Villarrealem, czy Mamy szale po swojej stronie podczas pojedynku z Djurgården. Dodajmy, że niesieni dopingiem piłkarze uczynili z bułgarskiej prawdziwą twierdzę. Najgłośniejszym miejscem w trakcie spotkań Lecha jest kocioł, czyli trzypoziomowa trybuna za jedną z bramek, mogąca pomieścić prawie dziesięć tysięcy ultrasów K K S-u. To tam bije serce stadionu. Miejsce siódme. Deutsche Bank Park, trzynaście punktów. Eintracht Frankfurt. Stadiony niemieckiej Bundesligi zachwycają oprawą w trakcie meczów. Prawie zawsze wypełnione są po brzegi, a duże znaczenie dla atmosfery mają sektory z miejscami stojącymi, które zajmują ultrasi. We Frankfurcie fanatycy okupują trybunę za bramką po północno-zachodniej stronie. Jej dolna kondygnacja mieści siedem tysięcy kibiców na miejscach stojących, a górna posiada miejsca siedzące. Po przebudowie drugi poziom ma również być przeznaczony dla stojących fanów, a cała trybuna pomieści dwadzieścia tysięcy najzagorzalszych ultrasów. Pod względem pojemności ustępować będzie jedynie słynnej Südtribüne na stadionie Borussii Dortmund, mogącej pomieścić dwadzieścia cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt czterech widzów. Miejsce szóste. Gazprom Arena, szesnaście punktów. F K Zenit Sankt Petersburg. Niespecjalnie mamy ochotę wspominać o rosyjskich stadionach, ale z kronikarskiego obowiązku musimy to zrobić. Działania Putina i jego bandy orków spowodowały, że rosyjski futbol znalazł się na manowcach. Zarówno reprezentacja, jak i kluby zostały wyłączone z rozgrywek międzynarodowych i niech tak pozostanie. W tym miejscu tradycyjnie przypominamy o polubieniu tego materiału. Pamiętajcie też o subskrypcji i kliknięciu w ikonę dzwonka. Miejsce piąte. Orange Velodrome, szesnaście punktów. Olympique Marsylia. Stadion na południu Francji swój obecny charakterystyczny kształt uzyskał w wyniku przebudowy pod kątem organizacji Euro dwa tysiące szesnaście. Dzięki niej arena uzyskała imponujące zadaszenie i znacznie poprawiła się też widoczność z trybun, która wcześniej pozostawiała wiele do życzenia. Dzięki charakterystycznemu parasolowi możliwe stało się też prezentowanie efektownych podwieszanych opraw. Wszystkie ekipy fanatyków Olympique podzieliły się sektorami na obu trybunach za bramkami i mogą ze sobą współzawodniczyć w dopingu.
Miejsce czwarte. Allianz Stadion, siedemnaście punktów. S K Rapid Wiedeń. Najmniejszy stadion w naszym rankingu, ale ultrasi ze stolicy Austrii potrafią odpowiednio podgrzać atmosferę nawet na tym kameralnym obiekcie. Arena powstała w ekspresowym tempie, w zaledwie siedemnaście miesięcy. Komercyjna nazwa pomogła sfinansować budowę, ale wielu kibicom nie przypadła do gustu. Pojawiła się nawet groźba bojkotu nowego domu, jednak udało się wypracować kompromis. Bardziej tradycyjni fani będą używać nazwy Weststadion. Fanatycy klubu zajmują rozległą trybunę stojącą na południowej stronie obiektu, na której zawsze jest gorąco i gęsto od dymu. Miejsce trzecie. Stade Mohamed cinq, dwadzieścia punktów. Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Jedyny stadion w zestawieniu znajdujący się poza Europą, a także jedyny, który jest domem dla dwóch klubów. Gdybyśmy brali pod uwagę wynik dla każdego klubu z osobna, to i tak oba znalazłyby się w naszym rankingu. A tak wybraliśmy wyższy wynik i na naszej uwzględniliśmy jedenasty klub. Dzięki centralnemu położeniu w Casablance arena jest miejscem jednej z największych konfrontacji derbowych na świecie. Trybuny za bramkami, gdzie nie ma krzesełek, są zajmowane przez kibiców odwiecznych rywali. Północna, nazywana Frimija, to serce dopingu fanów Wydad, a południowa, tak zwana Magana, gromadzi najgłośniejszych fanatyków klubu Raja. Miejsce drugie. Stadion Rajko Mitić, czterdzieści punktów. F K Crvena Zvezda. Na belgradzkiej Marakanie swojego czasu zdarzały się naprawdę imponujące frekwencje przekraczające sto tysięcy widzów. Na tak zwanych wiecznych derbach, czyli spotkaniach pomiędzy Crveną Zvezdą a Partizanem, dwoma najbardziej utytułowanymi i najpopularniejszymi serbskimi klubami, atmosfera zawsze jest gorąca, a fanatycy obydwu klubów rywalizują ze sobą na efektowne oprawy i pirotechnikę. Te pojedynki uznawane są za jedne z największych rywalizacji w światowej piłce nożnej. Obecnie waży się przyszłość Marakany, a sam stadion może nawet zostać zburzony, co z pewnością nie spodoba się fanom Crveny Zvezdy, którzy u siebie tworzą niezapomniane spektakle. Miejsce pierwsze. Stadion Wojska Polskiego, czterdzieści jeden punktów. Legia Warszawa. Zaskoczeni? My nie. Ultrasi Legii od lat są w doskonałej formie i prezentują oprawy, o których jest głośno w całej Europie. Na fanatyków z Żylety zawsze można liczyć.
Ich tifo nierzadko podejmuje istotne tematy historyczne i polityczne. Do legendy przeszły też te skierowane przeciwko właścicielowi klubu, Dariuszowi Mioduskiemu. Zmodernizowany stadion Legii pozwala na podwieszanie opraw, które wyglądają bardzo efektownie. Fanatykom nieobce są też ogromne sektorówki i racowiska, które składają się na jedne z najefektowniejszych atmosfer na świecie. Występy wojskowych w europejskich pucharach sprawiły, że o warszawskich ultrasach usłyszeli wszyscy. Pierwsze miejsce w rankingu zasłużone. To koniec naszego zestawienia. Robi wrażenie, prawda? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, atmosfera na którym stadionie w trakcie meczu podoba Wam się najbardziej, a może na naszej liście zabrakło jakiegoś obiektu, gdzie ultrasi też robią dobrą robotę? My płyniemy dalej, a Wy wypatrujcie kolejnych materiałów na naszym kanale. Do zobaczenia!